Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Część druga, nie przedłużamy, jedziemy. No i mamy obiecująco, ponieważ na scenę wystąpił Zoidberg. Zoidberg, który zapowiedział, że ileś tam milionów ludzi pracuje na śmieciówkach. Teraz zapraszam młodego, który się na ten temat wypowie. Wobec tego może wreszcie będą jakieś konkrety. Moi drodzy, i wreszcie mamy gościa, który wygląda na kompetentnego. Nie mamy jakiegoś tam pieprzenia, że lubi koty, że jest działaczką społeczną, bla bla bla. Nie! Mamy gościa, który faktycznie chwali się. Pracował tu, tu, tu i tu. Pracował jako instruktor, pracował jako korepetytor, a także w sklepie, no i na recepcji oraz w biurze. No więc spoko, mamy wachlarz wszystkich możliwych prac dostępnych dla młodych. Heniek, błagam cię, nie spierdziel tego. No wreszcie ktoś, kto mówi konkrety, że jeśli w małym mieście mieszkacie, no to znalezienie pracy jest wręcz tytanicznym wysiłkiem. A umowa o pracę jest jak Yeti. Wielu mówiło, że tam widziało, słyszało, ale tak naprawdę nigdy nie widziałeś tego na własne oczy. I od razu pięknie zrobił dodge a bullet, ponieważ kuc na pewno zaraz jakiś by się pojawił, że ale to trzeba poszukać pracy w innym mieście. To on odpowiada, że rzeczywiście można, 30 km w jedną stronę, dzień w dzień i on tak pracował i to jest wycieńczające. A wiecie co? Ja się z nim zgadzam, ponieważ też tak robiłem. Moi drodzy, Henio jedzie z frajerami równo, ponieważ teraz wspomniał przed chwilą, że umowy na zlecenie to jest mit, że to jest takie wspaniałe, że dla młodych, że młodzi się tym jarają, młodzi to uwielbiają. I zauważa, że tak naprawdę umowy zlecenie są wspaniałe tylko i wyłącznie dla prywaciarzy Januszy. Ponieważ z dnia na dzień są w stanie ci powiedzieć, że jutro już tu nie pracujesz. Miałeś pracę, nie masz pracy, był chłop, nie ma chłopa. A najbardziej wredne jest to, Henio o tym nie wspomina, ale to jest taka moja osobista wstawka, iż niektórzy Janusze biznesu tworzą z tobą umowę zlecenie dla picu, rozumiecie? I dopiero wtedy, jak zaczynacie okres rozliczeniowy i czekacie na pita i ten pit nie przychodzi, dopiero do was dochodzi, że tak naprawdę oni was nigdzie nie zarejestrowali, rozumiecie? Oni w ogóle nic nie zrobili, wy byliście bezrobotni przez ten okres. I takie zagrywki często stosuje się w przypadku studentów, ponieważ student już jest ubezpieczony przez uczelnię, wobec tego prywaciarz Janusz wcale ubezpieczać was nie musi. A wy często gęsto pracujecie i nawet o tym nie wiecie, że de facto robicie na czarno. Takie przypadki się zdarzają, najczęściej właśnie w małych miejscowościach. Następne genialne, cieszę się, że Henio po prostu rzuca takimi bombami, ponieważ następna bomba na zasadzie, że słuchajcie, przecież prywaciarz rzuca wam na stół warunki i tyle i możecie zaakceptować albo nie. Ponieważ wielu kucy tego nie rozumie. Wielu kucy twierdzi, że o, to bo to trzeba będzie Renegocjować umowy. Jakie kurwa renegocjować, typie, jeden z drugim? Przychodzisz do Janusza, mówisz mu, że chcesz zarabiać więcej, on ci otwiera drzwi, mówi droga wolna i na tym się rozmowa kończy. I tak wygląda twoja rozmowa w Januszeksie o podwyżkę. I druga najważniejsza rzecz, po co młodzi ludzie chodzą do pracy? Żeby zdobyć doświadczenie, żeby móc sobie to wpisać w CV. Nikt normalny, jak jest młody, nie jest zainteresowany pracą na czarno, ponieważ pracy na czarno w CV sobie nie wpiszesz. Henio zauważa następną genialną rzecz. Dlaczego młodzi ludzie wyjeżdżają z miasteczek takich maluteńkich, jak on wspomina na przykład Głowno, bodajże z którego pochodzi, tak? Dobrze skojarzyłem, Głowno chyba. Chyba Głowno. W każdym razie, dlaczego młodzi ludzie w ogóle uciekają z takich miasteczek? Ponieważ tam nie ma pracy, tam nie ma perspektyw, wszędzie trzeba dojeżdżać. Usługi i handel ssają po same bile, ponieważ zarządzają nimi Janusze biznesu. Wobec tego nikt normalny nie chce być obsługiwany przez nich, a reszta, akceptująca, milcząca mniejszość, siedzi sobie tam, ponieważ nie ma perspektyw. Zazwyczaj to są ludzie starsi, którzy nie mają czasu ani sił łazikować sobie gdzieś tam dalej, dwa miasta dalej, żeby sobie kupić mleko. I ta mniejszość utrzymuje Januszy, którzy sobie jakoś tam ciułają. Najwyżej podwyższą im cenę, żeby ten staruszek zapłacił ostatnie grosze swojej emerytury, nie mógł oszczędzić. No bo przecież jak mówią Janusze biznesu i korwiniści, jak jest stary, to niech płaci, to jest frajer, ponieważ rynek weryfikuje. Tak, moi drodzy, to jest Henryk Wójtowicz z Głowna. Sprawdziłem dlatego, ponieważ na sam koniec zapowiedział swój start do Rady Miasta. I teraz ja nie mam zielonego pojęcia, czy mnie Henio słucha. Ja nie mam zielonego pojęcia, czy mam kogokolwiek w Głownie, kto mnie słucha. Ale pragnę tutaj, z tego miejsca, bardzo gorąco Henia pozdrowić. Dlaczego? Dlatego, ponieważ, moi drodzy, wreszcie podczas tej całej konwencji ktoś mówi konkrety. I według mnie wreszcie rzeczy stuprocentowo związane z problemami młodych. Według mnie od tego w ogóle powinni zacząć całą konwencję. Nie od hasełek jakiejś tam wyuczonych feministki, nie od jakiejś tam przeczytanej z kartki prezentacji czternastolatka. Od Henia. Henia, który reprezentuje według mnie problemy wszystkich młodych ludzi. I moi drodzy, właśnie takiej lewicy chcę. Lewicy o twarzy Henia. Nie pudrującej nosek i migdalącej się do 2% społeczeństwa. Nie, do całości. Bo mam wrażenie, że lewica przez ostatnie lata całkowicie zapomniała, że większość jej elektoratu to zawsze byli, są i będą pracownicy. Nie mniejszości, nie imigranci.
Pracownicy. Kończąc wątek, Heniu, kocham cię, pij ze mną kompot i jak to powiedział pewien polityk, we will watch your career with great interest. No i co, i tak dobrze żarło, no i się skończyło, bo wiecie, co znów mamy dla odmiany? Tak, następną babkę reprezentującą protesty, tym razem z Krakowa. I tutaj mamy babkę, która według mnie odrzuca na wstępie. Dlaczego? Dlatego, ponieważ jej postawa na początku to postawa tak zwana kaznodziejska. Dlaczego kaznodziejska? Ponieważ opiera całą swoją narrację o tezę. Tezę, która zostaje uzasadniona jak? Wszyscy wiemy. Wszyscy wiemy, że w kwestii klimatu nie ma dobrych wiadomości, są tylko złe. Ale ja na przykład to ja nie wiem, no jakie złe, o co chodzi. Się dalej nie dowiedziałem, ponieważ dalej jest narracja, jak to młodzi ludzie są bici, zastraszani przez policję, szkalowani, niszczeni, miażdżeni. I wiecie, to by nawet ten przekaz miał sens, gdyby najpierw był po pierwsze uzasadniony, a po drugie, gdyby wcześniej nie było innej aktywistki, tej pierwszej, która właściwie mówi dokładnie to samo co ty, Matyldo. Wobec tego w tym momencie wasz przekaz się zlewa i ja mam wrażenie, że oglądam film, który już widziałem. Tak są traktowani młodzi ludzie, którzy wreszcie postanowili zrobić coś z problemem, w którym wszyscy siedzimy. No, powiem tak, sam ogólnie wychodzę z założenia, że rozwiązaniem na ten problem jest technologia, ponieważ na pewnym etapie rozwoju technologicznego w ogóle będziemy mieli zdolność terraformowania planety. Wobec tego nie będzie nam potrzebne przejmowanie się jakimś klimatem, czy my będziemy produkować mniej CO2, czy więcej, bo my to zmienimy. Ale ogólnie załóżmy, że zakładam wasze ekologiczne kalosze. Chcecie zmienić planetę, no to przepraszam bardzo, ale jak? Zachęcacie tam do używania papierowych słomek zamiast plastikowych, papierowych sztućców zamiast plastikowych, w ogóle odejście od plastiku, bla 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 bla. I to rzeczywiście pomaga wam faktycznie w waszym celu. Ale moja droga, mam wrażenie, że bójki z policją nijak nie rozwiążą waszego problemu. Mało tego, powiększą jeszcze ślad węglowy, no bo przecież jakoś musieliście tam dostać się. Policja dostanie się na miejsce radiowozami, czyli pojazdami napędzanymi na paliwa kopalniane, ropę bądź benzynę. A mało tego, w momencie szamotaniny zniszczycie na pewno jakieś drzewko, krzew czy coś podobnego. No to śmiem wysnuć, że nawet na podstawie waszego światopoglądu te wszystkie protesty to są kontrproduktywne. Już nawet pomijam fakt, że wy piszecie te swoje transparenty na kartonach, czyli następnych rzeczach, które mogłyby być wykorzystane w inny sposób albo zutylizowane, ale będą się przez najbliższe 2 tygodnie pałętać po miejscu, gdzie protest był. Dlaczego nie możecie uświadamiać ludzi poprzez kampanię, poprzez akcje społeczne, rozmowy? Bo wiecie, o ile ja jeszcze jestem w stanie zrozumieć ten strajk kobiet, że rozumiem, wychodzicie na ulicę, ponieważ chcecie pokazać, ile was jest, okej, o tyle tutaj kompletnie to nie ma sensu.
Jako młodzi ludzie musimy stawiać czoła suszy, zwiększonej cenie żywności. Matyldo, dokładnie tak samo jak twoja koleżanka, mylisz w ogóle winnych tego wszystkiego, no właściwie to z poprzednimi pokoleniami. To nie jest wina ekologii bądź jej braku, że ceny żywności są wysokie. Tak samo w przypadku susz bądź innych warunków pogodowych uzależnionych od otwartej przestrzeni. Winę za to, moi drodzy, ponosi tak kapitalizm, a właściwie jego wynaturzenie, ponieważ jeśli ktoś zauważył, że takie rzeczy jak artykuły pierwszej potrzeby są kupowane przez wszystkich, to doszedł do wniosku, że ludzie i tak je kupią. Wobec tego cenę można windować coraz wyżej, coraz wyżej i wyżej i jeszcze wyżej. I dzięki temu mamy na przykład chleb, który kosztuje na tym etapie 5 zł albo nawet 8. Oczywiście mamy też wytwór chlebopodobny, który smakuje jak gówno, ale wprawdzie jest za 2 złote. Zatem kogo stać, to kupuje normalne produkty świeże, zdrowe, a kogo nie, no to mu pozostaje jakieś gumowate dziadostwo za grosze, żeby nie narzekał, że sobie tego większego, lepszego nie może kupić, no bo przecież co, głodny nie chodzisz. Moi drodzy, tak samo z anomaliami pogodowymi. Dlaczego nad Polską pojawia się na przykład trąba powietrzna albo susza? Wcześniej wszystko było oplecione lasem, żeby po prostu ten las był, żeby się rozwijał, zwłaszcza po II wojnie światowej starano się, żeby te lasy za wszelką cenę odratować. Teraz deweloper może mieć las, a może nie mieć lepiej lasu, ponieważ pusta działka się lepiej sprzedaje, a drewno można przecież, wiecie, no opylić za hajs. A taką pustą działkę to albo osiedle zrobisz, albo pole, albo sprzedasz komuś, żeby ktoś to jakoś przerobił, albo zakład wybudował, no a z lasem jest problem. I tym pięknym sposobem mamy rozpieprzony ekosystem oraz skupisko wilgoci, które zatrzymuje wilgoć, które zatrzymuje wodę, zatrzymuje różne bogactwa gruntowe oraz użyźnia ziemię. O patodeweloperce nie wspomnę z litości. Ale po raz kolejny, czy nasze dziewczę to widzi? Nie obwinia cały czas ludzi starszych. Czyżby stare słowo na K nie przechodziło wam przez usta? Ponieważ zauważam właśnie, że przez całą konwencję nie padło ani jedno złe słowo na kapitalizm. Dlaczego? Czyżby waszym guru się obecny system opłacał? Nie wiem, załóżcie mi foliową czapeczkę na głowę, ale no tak mi się wydaje, że tutaj wszyscy starają się nie powiedzieć jednego słowa. Moi drodzy, cofam, cofam, wycofuję, co powiedziałem. Matylda powiedziała, że winne są koncerny i korporacje. I tutaj wielkie brawa dla dziewczyny, że wreszcie ogarnia, kto jest winny, ponieważ pierwsza dwójka tak wychodziła z założenia, że no ktoś jest winny, ale ja w sumie nie wiem kto, jestem wkurwiony, ale nie wiem. Ba.
Ten czternastolatek wręcz dawał do zrozumienia, że winne jest państwo. Tymczasem naprawdę bawi mnie reakcja ludzi za nią, jak powiedziała o korporacjach, ponieważ ta babka po jej lewej stronie, po naszej, z naszego punktu widzenia lewej, to mam wrażenie, że ma flashbacki z Wietnamu, a czarzasty to widać, że się gotuje. Musimy wziąć pod uwagę wszystkie możliwości, w tym energię atomową. O, wreszcie ktoś to wspomina na lewicy. Ponieważ nie wiem czemu, ale zazwyczaj ekolodzy i ogólnie lewicowcy mają jakieś takie antytechnologiczne podejście na zasadzie, a to nie, może nie. Technologia ma pomagać człowiekowi i dopóki tego ludzie nie zrozumieją, dopóty będzie źle. Inna sprawa, że Matylda nie mówi wprost i teraz nie wiem, czy po prostu źle diagnozuje problem, chociaż wcześniej pokazała, że jednak jest wręcz przeciwnie, czy po prostu nie może na tej konwencji tego powiedzieć, że trzeba wziąć wreszcie kapitalistów za mordę. Tak czy owak, według mnie żadne protesty tego nie zmienią, a nawet wręcz sytuację pogorszą. Potrzebna jest wam kampania informacyjna. Na sam koniec wspomina komunikację miejską w Krakowie, no i tam ceny biletów, że w ogóle bilety semestralne zostały usunięte, bla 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 bla. O samej komunikacji miejskiej to chciałbym w ogóle zrobić osobny odcinek, wobec tego teraz się nie będę wypowiadał. Ale na tym, moi drodzy, skończyliśmy wypowiedzi młodych, wobec tego, moi drodzy, podsumowanie. Druga część jest o niebo lepsza, ponieważ wreszcie wyszli ludzie, którzy zaczęli mówić wprost, jakie mają problemy ludzi młodzi. Genialna wypowiedź Henia, Matylda, no, powiedziała dosyć dużo mądrych rzeczy, ale tak, żeby nie powiedzieć, więc przypuszczam, że chyba nie za bardzo mogła. I obydwa te przekazy zostały tak upchnięte po środku, żeby były, żeby istniały, ponieważ potem mamy zaś następną babkę na temat protestu kobiet oraz gościa od LGBT. To jest następna część, którą sobie zrobimy, ale teraz podsumowanie tej, no wielki żal przede wszystkim, że to nie byli frontmeni. Ponieważ ci według mnie mówią o konkretach. Matylda troszkę według mnie mniej, ponieważ mnie na przykład ekologia właśnie z przyczyn technologicznych nie interesuje, ale to jest materiał na inny materiał. Wracając jednak do meritum, według mnie ci młodzi ludzie powinni reprezentować kierunek lewicy, reprezentować działalność lewicy. Tymczasem mamy jednak skręt w stronę według mnie pierdół. Bo jakiś dzieciak czytający z kartki, czy babka wykrzykująca hasełka, to są dla mnie pierdoły. Może to jest tylko moja opinia, może się z nią nie zgadzacie, ale dla mnie, jako młodego człowieka, są to pierdoły. I ja na przykład nie jestem zainteresowany partią, która jako frontmenów daje ludzi, którzy się zajmują bzdurami.
Tylko ja chcę ludzi, którzy zajmują się większością problemów ludzi młodych. I szczerze mówiąc, w tej części rzeczywiście zobaczyłem takowych ludzi. Gdyby Henio startował przykładowo z mojego miasta, oddałbym na niego głos. Gdyby Matylda wychodziła na ulicę mojego miasta, prawdopodobnie wdałbym się w dyskusję z nią. Oczywiście gdyby tylko na wstępie porzuciła kaznodziejski ton. Ale podsumowując, według mnie na 4 osoby, które obejrzeliśmy, półtora, że tak to określę, mówi na temat faktyczny, który jest istotny. Jak to na razie oceniam? Słabo, ale zobaczymy sobie jeszcze następną część, co nam powiedzą nowi ludzie, a tymczasem zapraszam was do komentarzy, żebyście wypowiedzieli swoje zdanie, a także do innych moich materiałów, ponieważ komentarze jak zwykle były, są i będą wasze. Ale najpierw pragnę z całego serca podziękować mojej trójce patronów, ponieważ tak, mamy trzeciego patrona, mamy Przemka, mamy Anonimową, ale także mamy Marcina. Dziękuję wam z całego serca i tym, którzy przekroczyli próg, przypominam, że możecie do mnie napisać oraz rościć sobie prawo do wyboru jakiegoś tematu. Temat ten będzie omawiany jako pierwszy przed wszystkimi w ogóle innymi, które dla was przygotowałem, dla całej widowni właściwie, oraz Anonimowa będzie miała dostęp do niego jako pierwsza. Ponieważ przez pewien okres czasu będzie on prywatny, aby mogła się z nim zapoznać i wtedy zostanie on upubliczniony pro publico bono dla wszystkich. Takowy materiał oczywiście też nie będzie obłożony reklamami, bo ja nie jestem gościu z fotela, żeby kasować dwa razy za to samo i będziecie mogli go oglądać do woli. Z tego tytułu zachęcam was wszystkich do Patronite'a. Możecie składać jednorazowe datki, możecie składać wielomiesięczne datki, możecie składać co miesiąc, możecie cyklicznie, możecie robić jak chcecie, co gdzie chcecie. Patronite'y tak samo jak komentarze były, są i będą, tak, też wasze.